Odejmowanie ułamków dziesiętnych. Odejmowanie ułamków dziesiętnych sposobem pisemnym polega na tym, że należy jedną liczbę pod drugą podpisać w ten sposób, aby przecinek był pod przecinkiem. I tak, cztery i siedem dziesiątych odjąć dwa i sześć dziesiątych. Podpisujemy w ten sposób, żeby przecinek był pod przecinkiem. I teraz, jeżeli już mamy przecinek pod przecinkiem, tu po prawej stronie jest taka sama liczba cyfr, więc zaczynamy od mm, ostatniej cyfry. siedem odjąć sześć to jest oczywiście jeden, przecinek pod przecinkiem, cztery odjąć dwa to jest dwa, czyli cztery i siedem dziesiątych odjąć dwa i sześć dziesiątych to jest dwa i jedna dziesiąta. Druga, drugie działanie. czterdzieści siedem całych sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcznych minus dwadzieścia pięć całych trzydzieści dwie setne, przepraszam. I teraz przecinek pod przecinkiem i sprawdzamy, że tutaj w tej drugiej liczbie mamy mniej cyfr, tylko dwie, a tutaj są trzy cyfry. W związku z tym, w tym brakującym miejscu, w tym miejscu pustym dopiszemy zero. I zaczniemy odejmować, tak jak to jest zwykłe odejmowanie przy liczbach naturalnych. Ostatnia, ostatnią cyfrę odejmujemy od ostatniej cyfry z pierwszej liczby, czyli dziewięć minus zero to jest oczywiście dziewięć, osiem odjąć dwa to jest sześć, sześć odjąć trzy to jest trzy, przecinek jest pod przecinkiem, siedem odjąć pięć to będzie dwa i cztery odjąć dwa również dwa, czyli czterdzieści siedem całych sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcznych odjąć dwadzieścia pięć całych i trzydzieści dwie dziesiąte to są dwadzieścia dwa całe trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcznych. Kolejny przykład. trzy i dziewięć dziesiątych odjąć czterdzieści dziewięć setnych. Podpisujemy tak, aby liczby były zapisane w ten sposób, że przecinek będzie pod przecinkiem. I mamy tutaj przecinek pod przecinkiem, trzy i dziewięć dziesiątych odjąć czterdzieści dziewięć setnych. No i sprawdzamy. Po przecinku brakuje nam tutaj czegoś, dopiszemy zero, tak? Bo po przecinku możemy dopisywać nieskończenie wiele zer. Potrzebne nam jest tylko jedno zero w tym momencie. I teraz niestety od zera nie możemy odjąć dziewiątki, dlatego też przekreślimy to zero, pożyczymy od kolejnej liczby. Od dziewiątki pożyczymy jedną dziesiątkę, w związku z tym tu będzie dziesięć, natomiast tu zostanie tylko osiem. I teraz dziesięć odjąć dziewięć to jest oczywiście jeden. osiem odjąć cztery to jest cztery. Przecinek jest pod przecinkiem i trzy odjąć zero to jest trzy. Czyli trzy i dziewięć dziesiątych odjąć czterdzieści dziewięć setnych to są trzy całe i czterdzieści jeden setnych. I jeszcze jeden przykład. Mamy osiem całych odjąć siedem i dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcznych. Ósemka nie ma przecinka, to znaczy, że przecinek jest tutaj po prawej stronie za ósemką. Tak? Czyli tą drugą liczbę podpisujemy w ten sposób, żeby był przecinek pod przecinkiem. No i teraz sprawdzamy. Tutaj brakuje nam kilku cyfr. W związku z tym dopisujemy przecinek i dopisujemy jeszcze trzy zera. No i teraz zaczniemy odejmować. Odejmujemy oczywiście ostatnią cyfrę od ostatniej cyfry. I teraz od zera nie możemy odjąć szóstki, więc przekreślam to zero. Tutaj też jest zero, więc idę dalej. Tutaj też zero. Pożyczam od ósemki. Jeżeli pożyczę od ósemki jedną dziesiątkę, więc tutaj będzie siedem. Tak? I teraz tu byłoby dziesięć, ale od dziesiątki pożyczę jedynkę w prawą stronę, w związku z tym zostanie tylko dziewięć. Tutaj byłoby dziesięć, ale pożyczę jeszcze do tyłu jedynkę, w związku z tym tutaj zostanie dziewięć. I na końcu będzie liczba dziesięć. dziesięć odjąć sześć to jest oczywiście cztery. dziewięć odjąć siedem to mamy dwa. dziewięć odjąć dziewięć to jest zero. Przecinek zostaje pod przecinkiem w tej samej kolumnie. I siedem odjąć siedem to jest zero. Czyli osiem odjąć siedem całych i dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcznych to jest dwadzieścia cztery tysięczne. Dziękuję.